Dzień dobry! Dziś kolejna część abecadła w moim cyklu Dominika Bajki Czyta. Cały czas oczywiście czytamy Zwierzaki abecadła cudaki w adaptacji Kasi Wanewskiej. Skończyliśmy na literce I. A, B, C, D, E, F, G, H, I. I kolejna literka to J. Oczywiście, że J. Jaszczurki, Julka i Julek. Raz dwie jaszczurki, kameleony, popadły z sobą w konflikt szalony. Leżą leniwie w promieniach słońca, a ich dyskusji wciąż nie ma końca. Każda się chwali jak tylko może, by się ta druga poczuła gorzej. Julka czerwona w końcu ze złości. Julek zzieleniał cały z zazdrości. <laughs> Jaszczurki Julka i Julek, tak wyglądają kameleony. I kameleony właśnie wyróżniają się tym, że zmieniają kolory na takie, jakie jest ich otoczenie. Także no, J było bardzo ciekawe. Jaka kolejna jest literka? J, a później K, jak kitka, kotka, kitka. <laughs> Wierszyk kotka, kitka. Ledwie rano słońce wstanie, kotka wszczyna polowanie. Pod fotelem, na kanapie, może tutaj myszkę złapie. Przez dzień cały łowy trwały, lecz niezbyt się jej udały. Teraz w kapciu kitka śpi i o myszkach słodko śni. <laughs> Kotka, kitka, literka K. Po literce K w alfabecie mamy L, jak lisiczka, Lilianka. Dlaczego śnieżek jest biały? Dlaczego listek jest mały? Skąd pytań tyle mam w głowie? Kto mi dziś na nie odpowie? Kitą przygarnia ją mama. Lilianko, przekonasz się sama. Kto zbyć się w pytaniach nie daje, ten w końcu mądrzejszy się staje. Lilianka miała bardzo dużo pytań. Lisiczka Lilianka, kto zadaje pytania, ten odpowiedzi dostaje i mądrzejszym się staje. Kolejna literka to Eł, jak Łukasz. Jest tutaj z nami jakiś Łukasz? Kolejny wierszyk to Dzięcioł Łukasz.
Dzięcioł Łukasz, dobrze znany, to drzew lekarz szanowany. Chętnie zawsze pomoc niesie. Ale co to? Problem w lesie. Ktoś poranił korę drzewa. To dzięcioła bardzo gniewa. Więc z czerwonym berecikiem jest od dzisiaj drzew strażnikiem. Dzięcioł Łukasz. Literką po E jest literka M, jak mewka Mira. Mewka Mira już z rodziną z jajka wyszła przed godziną. Patrzy na swe szare piórka. Podrzuciła mnie kukułka? Nie martw się, pociesza mama. Będzie z ciebie piękna dama. Bo gdy z czasem urośniemy, jak rodzice się stajemy. <laughs> Mewka Mira, litera M. To co? Pamiętacie abecadło do tej pory, jakie poznaliśmy literki? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, E, M. Podobają się wierszyki? Zwierzaki z abecadła cudaki? W kolejnym filmiku poznamy kolejne literki. Mua!